Dobry wieczór Państwu. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Z przyczyn techniczno-programowych jest to już moje ostatnie z Państwem spotkanie w tym roku kalendarzowym w ramach tej pozycji, czyli mojego cotygodniowego felietonu. Tak więc bardzo chciałoby się dziś mówić wyłącznie o rzeczach takich przyjemnych, świątecznych, żeby chociaż pozostawić dobre wrażenie przed świętami. No cóż, niestety data zaznaczona w kalendarzu nie pozwala mi pominąć milczeniem tego, co wydarzyło się 16 grudnia w 1922 roku. Tego to dnia w gmachu Galerii Zachęta w Warszawie zebrała się śmietanka towarzyska na uroczystość otwarcia wystawy malarstwa. Uczestniczyły w niej najwyższe władze państwowe. W pewnej chwili w samym środku skupiska ludzi padł strzał. Gdy krzyki przerażonych ucichły i ludzie się rozstąpili, na podłodze leżał bez życia pierwszy prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, Gabriel Narutowicz. Zdążył piastować urząd przez niecały tydzień. Jak doszło do tego tragicznego wydarzenia? Cofnijmy się do 9 grudnia tegoż roku. W Warszawie Sejm właśnie zebrał się, by dokonać wyboru pierwszego prezydenta na konstytucyjną kadencję 7 lat. Żadna partia polityczna nie miała wyraźnej przewagi. Umiarkowane skrzydło, zrzeszone w grupie Wyzwolenie, w sojuszu z ludowcami Witosa wystawiło kandydaturę Stanisława Wojciechowskiego. Prawica z Narodową Demokracją, czyli tak zwaną endecją na czele, chciała wysunąć Romana Dmowskiego, swego przywódcę, który jednak kandydatury nie przyjął.
W tej sytuacji prawica poparła Maurycego hrabiego Zamoyskiego, bogatego magnata i zagorzałego rzecznika endecji. Lewica zareagowała na to demonstracyjnym wręcz poparciem równie zagorzałego liberała, językoznawcy, Polaka o dźwięcznym nazwisku francuskim Jana Baudouin de Courtenay. Jak było do przewidzenia, poparły go wręcz owacyjnie wszystkie grupy mniejszości narodowych. Gdy w kolejnych turach głosowania stało się jasne, że Stanisław Wojciechowski nie dostanie wystarczającej liczby głosów, by przejść, a nie chcąc dopuścić do wyboru Zamoyskiego, grupa Wyzwolenie, dodajmy, że zbliżona do Piłsudskiego, poparła kandydaturę nową, nie braną przedtem w ogóle pod uwagę. Tym nowym człowiekiem był Gabriel Narutowicz, minister spraw zagranicznych. Z zawodu inżynier, Narutowicz był politycznie umiarkowany i powszechnie szanowany jako człowiek wielkiej prawości. Był on do przyjęcia zarówno przez blok centrowy, jak i lewicę oraz mniejszości narodowe. Hrabia Zamoyski, nie przewidując nowej kandydatury, był już prawie pewny swojego zwycięstwa nad Wojciechowskim, kiedy jednak pojawił się nowy konkurent i po szóstej turze głosowania ogłoszono wyniki, Gabriel Narutowicz otrzymał 289 głosów, natomiast Zamoyski tylko 227. Wściekła i rozgoryczona teraz endecja natychmiast przystąpiła do nieprzebierającej w środkach kampanii oszczerstw. Ponieważ Gabriela Narutowicza poparli również posłowie reprezentujący mniejszości narodowe, co dodajmy przechyliło szalę na jego korzyść, prasa endecka obrzuciła prezydenta elekta wyzwiskami, z których żydowski pachołek i zdrajca należały do najłagodniejszych. Wzniecając antyżydowską histerię, która w pewnych kręgach znajdowała niestety podatny grunt, prawica usiłowała nie dopuścić do zaprzysiężenia prezydenta. W dniu 11 grudnia w drodze na ceremonię złożenia przysięgi orszak prezydencki był atakowany, obrzucany błotem, śniegiem i wyzwiskami przez bojówki endeckie. Nie dopuszczono jednak do tego, by sztucznie podburzana ulica dyktowała politykę państwa. Ceremonia zaprzysiężenia odbyła się, jednak w iście grobowej atmosferze. Prawica jeszcze nie dała za wygraną. W jej imieniu poseł Stanisław Głąbiński posunął się do zażądania abdykacji prezydenta i do wyboru następnego głosami wyłącznie polskimi. Żądanie to było tyle bezczelne, co i naiwne. W końcu większość w Sejmie była praworządna.
W dniu 16 grudnia prezydent po złożeniu kurtuazyjnej wizyty u kardynała Kakowskiego w południe zajechał wraz ze swoją świtą przed gmach Zachęty na otwarcie wernisażu. I w momencie, gdy zatrzymał się przed jednym z obrazów, został zamordowany. Zamachowca ujęto natychmiast. Okazał się nim Eligiusz Niewiadomski, malarz, historyk sztuki i fanatyk. Jak sam stwierdził podczas procesu, morderstwa dokonał z pobudek ideologicznych. Do Narutowicza osobistej urazy nie czuł, ale nie mógł pogodzić się z tym, że został on wybrany przy poparciu głosów żydowskich. Niewiadomskiego skazano na śmierć i stracono. Endecja usiłowała kreować go na męczennika i bohatera narodowego. Tak więc nienawiść doprowadziła do tragicznego aktu w początkach państwowości nowo odrodzonego kraju. Nie przyniosło to Polsce ani chluby, ani jakiejkolwiek korzyści. Przeciwnie, stanęła ona wówczas na krawędzi wojny domowej, do której nie doszło tylko dzięki rozwadze przywódców strony poszkodowanej, bo dodajmy, oburzeni haniebnym czynem robotnicy, jak również wielu krewkich piłsudczyków już szykowało się do zemsty na wszystkich endekach. Drodzy Państwo, od tamtego ponurego dnia minęło równo 69 lat. I znów Polska stoi na rozdrożu politycznym. Niestety teraz też dochodzą do głosu gdzieniegdzie niewybredne hasła wzniecające nienawiść. Napawa mnie też niepokojem to, że gdy dziś słuchałem wywiadu z faszystowskim politykiem, niedoszłym gubernatorem Luizjany David Duke, byłem świadkiem tego, że tak wielu ludzi z Arizony popiera tego byłego herszta Ku Klux Klanu. A ja, szczególnie dziś, chciałbym patrzeć na wszystko poprzez pryzmat zbliżających się świąt. Świąt, których hasłem przewodnim jest: a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Jak dobrze byłoby, gdyby ci, których to dotyczy, na całym świecie wyrzucili z serc niczym nieuzasadnione, nieracjonalne nienawiści. I nie chodzi tu tylko o uprzedzenia rasowe, ale o wszelką nietolerancję. Koloru skóry, wyznaniową, światopoglądową, nawet osobistą. Jak dobrze byłoby, gdyby na świecie rzeczywiście zapanowała dobra wola i pokój dla wszystkich.
Każde Boże Narodzenie przenosi mnie w czas dzieciństwa. Był to czas zły, czas wojny, ale to było tam, na zewnątrz, za oknami, bo w domu mnie, kilkuletniego chłopca, wszystko cieszyło. Ubieranie choinki, święty Mikołaj i ten tekturowy, kolorowy zegar z obrazkami przy każdej godzinie, który do dziś jakoś zapamiętałem. Cieszyły mnie kolendy, ale dopiero dziś zdaję sobie sprawę z tego, co mnie cieszyło najbardziej. To wielkie ciepło, jakie czułem w spojrzeniu matki i w obecności najbliższych, zebranych na tej skromnej, wojennej wigilii. Wiele następnych, pięknych i wzruszających wigilii przeżyłem i to na trzech różnych kontynentach. A gdy każda kolejna się zbliżała, zawsze czułem jakieś wewnętrzne uspokojenie. Znajdowałem we własnym sercu jakąś ochotę wyjścia ludziom naprzeciw, z dobrym słowem. Chociaż do Bożego Narodzenia jeszcze prawie 2 tygodnie, już dziś więc życzę wszystkim miłym radiosłuchaczom właśnie tego samego. Spokoju i wzajemnej miłości. Niech Bóg błogosławi wszystkich w te święta i przez cały następny rok. Niech też błogosławi całą naszą ojczyznę.
Cóż naśpiewał nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście twoje. Wszedł
Cóż.